Aleją Aleszynową przenosimy się do Kamieńca Ząbkowickiego, bo tam po 2 latach sądowej batalii ze spadkobiercami gmina odzyskała XIX-wieczny neogotycki pałac wybudowany przez księżną Mariannę Orańską. Jego remont pochłonie 280 milionów złotych. O skomplikowanych dziejach pałacu opowie Maciej Maciejewski.
Pałac w Kamieńcu Ząbkowickim to jedna z najwspanialszych neogotyckich budowli w Europie. W przeszłości zachwycał bogatym wystrojem. Miał ponad 100 komnat. Jego budowa kosztowała równowartość 3 ton złota.
W ogrodach pałacowych funkcjonowała fontanna, w której strumień wody był 33 metrów, na wysokość 33 metrów bił i to była najwyższa fontanna na Dolnym Śląsku.
To był ostatni projekt wybitnego niemieckiego architekta Karla Schinkla. Ukończonego dzieła nigdy nie widział, ponieważ już na początku budowy zmarł. Po wojnie pałac podpalili żołnierze Armii Czerwonej. Później marmury wywieziono m.in. do Warszawy na budowę Pałacu Kultury. W latach 80. budowlę na 40 lat wydzierżawiła prywatna osoba. Mężczyzna 3 lata temu zmarł.
Zasługą poprzedniego dzierżawcy było to, że z środków ministerialnych stworzył zadaszenie i nadal obiekt nie niszczał.
Poprzedni dzierżawca był kontrowersyjną postacią. Urzędnicy zarzucali mu nieprzestrzeganie przepisów. Miłośnicy zwierząt oskarżali o znęcanie się nad psami, których zgłodniałe sfory biegały wokół zamku.
Wykonywał określone prace jako samowole budowlane, niezgodnie z zaleceniami konserwatorskimi i na dzień dzisiejszy muszą one być rozebrane.
Teraz rusza odbudowa pałacu zgodnie z uzgodnieniami konserwatorskimi i dawnymi planami. Jako pierwsza remontowana będzie sala balowa.
Sklepienie tej sali balowej zostanie wykonane do końca października tego roku. Na ten cel otrzymaliśmy dotację w wysokości 500 tysięcy z Ministerstwa Kultury.
Występujemy o kwotę 35 milionów w ramach programu norweskiego na odbudowę całego założenia pałacowego. Dysponujemy wkładem własnym w wieloletniej prognozie finansowej w kwocie 6 milionów złotych. To są duże pieniądze, ale jako gmina, która także nie jest zadłużona, możemy sobie w tym obszarze na te wydatki pozwolić.
Planuje się, że odbudowa potrwa do 2030 roku. Pałac już teraz jest czynny dla turystów. Zwiedzających oprowadzają przewodnicy. Kamieniec Ząbkowicki, Maciej Maciejewski.